Polska zalicza się do grupy krajów europejskich o najniższych zasobach wodnych. Brak wilgoci odczuwa także środowisko przyrodnicze. Drzewa chorują, a osłabione nie są w stanie obronić się przed inwazją owadów. Niezbędne są zatem działania zatrzymujące wodę w środowisku, tak aby podczas opadów nie spływała ona od razu do rzek i potem dalej do Bałtyku. Aby ograniczyć odpływ wody z lasu i jednocześnie przeciwdziałać niekorzystnym zmianom warunków atmosferycznych, Lasy Państwowe już od 20 lat prowadzą działania związane z retencją wodną.
Lasy podjęły działania związane z przygotowaniem projektów, które mają za zadanie retencjonowanie wody w lesie. Przy współudziale środków unijnych pozyskano fundusze na realizację retencji nizinnej w perspektywie finansowej 2007-2013 oraz w obecnej perspektywie finansowej 2014-2020. W poprzedniej perspektywie finansowej uzyskano środki na realizację zadań w wysokości 189 milionów złotych. Były to środki z Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowiska, z Funduszu Spójności. W ramach tego projektu w całych lasach zrealizowano ponad 3600 obiektów różnego rodzaju. Były to m.in. zastawki, przepusty, zbiorniki retencyjne, groble, liazy.
W obecnej perspektywie finansowej, czyli w latach 2016-2022, pozyskano kolejne fundusze w kwocie 234 milionów złotych. Środki te przeznaczone będą na budowę ponad 1000 obiektów retencyjnych. Leśnicy planują zretencjonować aż 2 miliony metrów sześciennych wody.
W tej chwili zrealizowaliśmy już działania retencyjne w 4 nadleśnictwach, które biorą udział w projekcie. Tworzona jest dokumentacja projektowa i w najbliższym czasie ogłoszony zostanie przetarg Na roboty budowlane, na największy projekt, który Regionalna Dyrekcja będzie wykonywała. Projekt ten polegał będzie właśnie na wykorzystaniu wody z kopalni Lafarge i przetransportowaniu jej do lasu poprzez sieć rowów i rurociągów.
Jedną z głównych korzyści płynących z realizacji projektów retencyjnych jest wzrost potencjału magazynowania wody w lesie. Nadleśnictwu Bydgoszcz, jako że usytuowane jest na glebach suchych, woda jest niezwykle potrzebna.
Mamy bardzo małą ilość wód otwartych. Każda inicjatywa pozwalająca tą wodę zatrzymać jest dla nas bardzo cenna. Z tego też względu na Nadleśnictwie Bydgoszcz ponad 90% stanowią drzewostany sosnowe, gdyż inne gatunki wymagają większej wilgoci, lepszych gleb, a na wydmach, na czystym piasku nie wszystkie gatunki chcą rosnąć.
Dzięki środkom z unijnego programu Infrastruktura i Środowisko w 2019 roku na terenie Nadleśnictwa Bydgoszcz utworzono zbiornik retencyjny.
Powstał on na nieużytku wzdłuż rowu melioracyjnego. Całkowita powierzchnia tego zbiornika wynosi 2850 m3, co stanowi ponad 14 tysięcy wanien wypełnionych po sam brzeg. Zbiornik małej retencji ma za zadanie przechowywać wodę w okresie jej nadmiaru, jak i utrzymywać ją wtedy, kiedy brakuje opadów, są susze. Głównymi korzyściami płynącymi z wybudowania takiego zbiornika jest wzrost potencjału magazynowania wody poprzez lasy, w tym zasilenie wód gruntowych i podziemnych. Zwiększa się również bioróżnorodność biologiczna, ponieważ tereny wokół tego zbiornika są przyjazne środowisku i sprzyja to rozwojowi rzadkich gatunków zwierząt, roślin, owadów. Woda w lesie cieszy oko. Obecny zbiornik wzbogaca walory krajobrazowe, ale również tworzy dodatkowo lokalną atrakcję turystyczną, która jest bardzo chętnie odwiedzana. Stanowi on też wodopój dla zwierząt. Również mamy tu zawieszone schrony dla nietoperzy, ze względu na to, że jest tu wiele gatunków owadów i nietoperze nimi się żywią.
Zbiorniki retencyjne pełnią także istotną funkcję przy zagrożeniu pożarowym w lasach.
Spełnia on funkcję przeciwpożarową dzięki temu, że posiada pewne walory, takie jak bliski dojazd do drogi przeciwpożarowej lub płytkie zejście, gdzie można bezpiecznie pobrać tą wodę. Przyczynia się to oczywiście do szybkiej reakcji i skutecznego działania w przeciwdziałaniu pożarom.
Również Nadleśnictwo Solec Kujawski, wykorzystując ukształtowanie terenu, gromadzi wodę w lesie.
Tutejsze skarpy, jak widać, są terenami wodonośnymi. Z tych skarp wycieka woda, którą postanowiliśmy zatrzymać i zbudowaliśmy na tym naturalnym cieku, który był bardzo płytki i dosyć mało wody tutaj się zatrzymywało. Zbudowaliśmy 4 zastawki, które obecnie retencjonują kilka tysięcy metrów sześciennych wody, która, mam nadzieję, z czasem doprowadzi do tego, że podziemne źródła tutejsze wzmocnią się i te okoliczne drzewostany przestaną cierpieć z powodu suszy. Puszcza Bydgoska to jest niestety teren, w którym jest bardzo mało cieków wodnych, bardzo mało naturalnych stawów, jezior i ze szczególną ochroną musimy objąć wszelkie możliwe miejsca, gdzie woda występuje. A tutaj akurat jest i postanowiliśmy troszeczkę więcej je zebrać, właśnie zretencjonować to dzięki projektowi unijnemu.
Do budowy zastawek leśnicy wykorzystali naturalny surowiec pochodzący z terenów nadleśnictwa.
Tu nie ma żadnego betonu, także to wszystko są elementy naturalne.
Ogromne ilości wody potrzebne są tam, gdzie wszystko się zaczyna, gdzie zaczyna się las. Znajdująca się na terenie Nadleśnictwa Dobrzejewice szkółka kontenerowa Bielawy produkuje rocznie około 6,5 miliona sadzonek. Aby sadzonki sosny, brzozy, świerku, dęba, buka czy modrzewia były jak najlepszej jakości, potrzebna jest woda o odpowiednich parametrach.
Cały system produkcji sadzonek zakrytym systemem korzeniowym polega na tym, że umieszczamy w pojemniku substrat i temu substratowi dla tej roślinki, która ma wyrosnąć nam w pojemniczku, musimy dostarczyć wszystkie produkty, które do rozwoju rośliny są potrzebne. Ten system produkcji sadzonek zakrytym systemem korzeniowym wymaga większych ilości wody jak w szkółce tradycyjnej. Dlatego o wodę na tych szkółkach musimy dbać. Woda musi w tym przypadku spełniać określone parametry, także musi mieć określone pH. Woda jest bardzo istotnym elementem tego systemu. Dlatego jak żeśmy zaczęli projektować, wpadł nam pomysł taki system, żeby tą wodę tutaj wielokrotnie wykorzystywać i żeśmy zbudowali szkółkę, gdzie wykorzystujemy wodę wielokrotnie. System jest zamknięty. To, co się uda odzyskać, zebrać, jeśli chodzi o wodę, to powtórnie włączamy do systemu nawadniania. W tym roku dla przykładu mogę podać, że tylko 1/5 ilości wody, którą mamy w produkcji, pochodzi ze strumyka, resztę pochodzi tutaj z opadów atmosferycznych i jest wtórnie użytkowana w procesie produkcji.
Woda na szkółce zbierana jest ze wszystkich możliwych miejsc, między innymi z namiotów foliowych, z pól zraszania czy z ciągów komunikacyjnych i ponownie wdrażana do obiegu.
Wodę na szkółce podajemy sadzonkom za pomocą takich oto ramp zraszających. Rampy są przystosowane do tego, żeby skupić jak największą ilość wody do sadzonki, żeby nie tracić tej wody na zewnątrz, na place. W zależności rampy są przystosowane do produkcji, zarówno dla gatunków liściastych jest to większa kropla, dla iglastych delikatniejsza. Staramy się nie tracić tej wody, podawać ją bezpośrednio sadzonce.
Woda to źródło życia. To źródło życia dla wszystkich żywych organizmów, a do takich przecież zalicza się las. Małe oczka wodne i większe zbiorniki, kaskadowe lub o nieregularnych kształtach, urozmaicają także leśne krajobrazy i są znakomitym miejscem na rekreację i wypoczynek.